Witam Was ponownie, moi drodzy słuchacze i nowi słuchacze. Namiot NRC. Dostałem kiedyś takie coś od znajomego w prezencie. Chciałem właśnie przetestować, jak to wygląda. Powiem tak. No nie jest to takie najgorsze rozwiązanie. Zwłaszcza, że jak tam się w środku faktycznie trochę posiedzi dłużej, to się faktycznie robi ciepło. Może nie tak ciepło jak w domu, ale jednak cieplej jak na zewnątrz. To jest po prostu folia aluminiowa. Czyli tak, w pozycji leżąc jedna osoba spokojnie tu sobie posiedzi. W pozycji siedząc, no przynajmniej trzy osoby wejdą. Tak, o gałązce zapomniałem, mam nadzieję, że nie przedziurawi się ta folia. Dużą zaletą tej folii NRC jest to, że jest leciutka. Ona praktycznie nic nie waży. Można ją do każdego ekwipunku zabrać, czy to EDC, czy to właśnie w góry, czy to do lasu, czy nawet podczas ewakuacji. Też się bardzo przydaje, czy w samochodzie nawet, tak, jako taki koc awaryjny. Bardzo fajne też można z tego zrobić przykrycie śnieżnych jam, śnieżnych grot. Tutaj sobie jakiś tam wykopanych w śniegu i umożliwia nam to przeżycie. Jak widać, miejsca jest dużo tutaj. Ja też tego jakoś tak bardzo mocno nie rozwinąłem, ale to też dlatego, żebym mógł sobie chociażby to wziąć i te poły w razie czego przykryć, zamknąć, żebym miał trochę więcej tego ciepła. O Jezus, ten polar już. W zestawie jest też dołożona linka nylonowa. Koszt takiego zestawu, z tego co się dowiedziałem, około 20 zł, więc też nie jest jakieś najdroższe. Także myślę, że dla większości z nas wydatek osiągalny bardzo. Natomiast trochę o wadach. No wada jest zasadnicza, no to jest folia, tak? Czyli to jest bardzo nietrwałe. To się w każdej chwili może podrzeć, aczkolwiek tutaj widzę, że to jest trochę solidniej zrobiona sprawa, rzecz. Druga sprawa, no jak widzimy, może się odsunę. O, tak będzie lepiej widać. Jak widzimy, no nie maskuje to nas w żaden sposób. No tutaj troszeczkę śnieg odbija, więc pewnie byłoby mnie ciężej znaleźć, jakbym się musiał ukrywać, ale już latem, no niestety jestem na widoku, co ma też swoje dobre plusy, bo taka jaskrawa folia może na przykład pomóc odnaleźć mnie służbom ratunkowym, gdybym się na przykład gdzieś zagubił w lesie. Tak? Także pożyteczna sprawa. Także no zalety tanie, lekkie, daje ciepło, ratuje życie też w jakichś tam sytuacjach, tak? No wady, no to na pewno ma słaba trwałość, no i na pewno nas nie zamaskuje. No i to nigdy nie będzie namiot, prawda? To nigdy nie będzie namiot, to będzie zawsze coś, co sprawi, że po prostu no, na jakiś czas Możemy jakieś chłodniejsze dni, wieczory przetrwać. No na pewno też to się nie przyda w przypadku jakiejś solidnej ulewy, czy też bardzo solidnych opadów śniegu, tak? No chyba że w ten sposób bym to ułożył, to może bym ten śnieg jakoś mi spływał, aczkolwiek myślę, że po takiej śnieżnej nocy miałbym już problem z wyjściem z tego namiotu, z tej folii NRC. Jednym słowem, jeżeli mam to ocenę w skali od 1 do 10, daję taką mocną siódemkę. Tak, bo tak jak mówię, jest to jeden z fajniejszych wynalazków. Do środka już nie będę właził, tak się pokręcę trochę jedynie. No zobaczcie, przestrzeni jest całkiem sporo, tak? Oczywiście mógłbym to jeszcze bardziej rozszerzyć, tylko w celach poglądowych nie zrobiłem tego. Tak, po prostu chciałem pokazać, jak to wygląda, jak to po prostu działa, jak to może funkcjonować. Zapraszam do oglądania oczywiście. Jeżeli się Wam to podoba, łapka w górę. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Zapraszam również do dyskusji. Podrzucajcie swoje patenty, swoje pomysły właśnie na tego typu kwestie. Staram się mało rzeczy kupować, więcej rzeczy staram się zrobić samemu. Natomiast pewne niedrogie rzeczy warto też jakieś tam nieduże nawet pieniądze zainwestować. Trzymajcie się, cześć.